No, szykujemy się.
Lecimy. Tam będziemy. Jak zapytałem, jak nastroje, to Konrad jeszcze powiedział, że my przynajmniej umiemy się wspinać. Poranny plank, poranny scrambling. Czasowo trochę do tyłu.
Tak se.
Tak se. Humor.
Spoko. Za nie chcesz iść pierwszy, Janek, w sumie? Jak nie masz, jak nie masz czekana, to chyba najlepiej, żebyś ty był z przodu.
Mogę iść pierwszy.
Bo jak zaczniesz się zsuwać na zejściu, to będziemy cię łapać.
Okej, osoba w środku też może nie mieć czekana, ale ja to ja, ja byłem pomysłodawcą, więc dobrze.
Ja chcę być z czekanem.
W wyciągu półtorej rozpoczynamy wyciąg numer dwa. Wiemy, gdzie jesteśmy, więc jest dużo lepiej niż w czwartek. <laughs> Czas jest dziewiąta czternaście.
Zajebiście.
Eee, nadal tak se, ale może nadrobimy.
Trzeba się śpieszyć.
Widoki są całkiem epickie.
Fajny wyciąg, podobało mi się.
Ty mocny jesteś, jak to robisz na lidzie.
A jakoś tak stwierdziłem, że wolę się asekurować rzadziej, a się lepiej trzymać rękami. <laughs> Mam auto! Dobra. O kurwa.
GoPro już da się.
To się wspinam. O.
O!
Wyciągi Stefana zakończone. Teraz ja obejmuję prowadzenie. Jak psycha? <laughs> Zimna!
Zimno. Stopy.
<laughs> Zmrożona.
Jest pytanie.
Ale już pytę. Dobra. Yy... Szpej taśmy, yy, asekuracja, jebadełko, wysył. Yy, wiem gdzie idę.
Tak.
Wszystko? Mogę iść?
Może iść.
Dobra, to idę. Stopnie w śniegu.
Może jak też czekamy.
Ufać temu. Słońce! Słońce!
Mój nastrój poprawił się dziesięciokrotnie. Kocham was, chłopaki.
Poczekaj, aż do słońca wejdziesz.
Wyrzuciłeś to z siebie.
No.
Cztery wyciągi mi cisnęło.
Dwa kilo lżejszy.
Ja pierdolę.
Może trochę narracji. Status. Jest ciepło.
Jest ciepło w końcu.
<laughs> Dwa wyciągi zostały. pięć A, trzy C. No, wygląda na to, że nie będziemy musieli się wycofywać.
Dobra.
Sprzęt, taśmy. O.
Rozjebany pan.
<laughs> Rozjeba... Rozjebany palec. Jebade...
Szósty punkt.
Jebadełko. Wiem, gdzie idę i jestem asekurowany powoli.
Bo ten był jakiś trochę trudny.
No, wygląda, jakby się trzeba było wspinać. To by się spodziewał. Który tu z tych chujowych stopni jest najmniej chujowy?
Tutaj taki? Trochę wyżej, trochę wyżej.
Ja myślę, że wszystkie są zajebiste. Pewnie, pewnie stać. No pa, jaki stopnień zajebisty. Jeśli będziesz prowadził jakby obydwie razem.
Na razie tak.
O, ale zajebiście. Boże. Moje wszystkie bolączki po prostu tak w ciągu jednego wyciągu przewinąć. To jest ale bitwa.
Jest i pręd czwórka. Kolejny moment do kompilacji faili. Chłopaki właśnie przeszli kruksa najtrudniejszego wyciągu. Całe pięć A. Przedostatni wyciąg. Tam nas czeka jeszcze tylko trzy C do, do szczytu. Hello.
Ciao.
Ciao.
Okay. Okay.
Święta Maria, błogosławiona między piorunami.
This is quite a blasphemy for me.
<laughs> From Poland.
Where are you from? From where?
Poland.
Ah, ok.
Applicatori forti lì avevate voi. Kukuczka.
Kukuczka. Ah.
Fortissimi.
Fuck yeah.
No, o.
<laughs>
Sztos.
Panowie i panie, mamy to. Dent du Géant zrobiony. osiem wyciągów, cztery godziny pięćdziesiąt minut.
To jest.
Che proprio
Jest moc.
T D minus.
qua, vedi?
<laughs> To jest T D minus?
Eh? Vicino.
To jest T D minus? O!
La Madonna. Sì, un po'.
Très difficile.
Sì, ma ho capito, però non è...
Ale poręczuwa. O Boże. O, no, no, no. Masz to.
No problem.
Dobra, jadę.
Ostatni zjazd z naszymi nowymi przyjaciółmi z Hiszpanii. Amigos, diga algo para el video.
¡Me cago en Dios! ¡Mola arriba! ¡Libre!
Czy to na naszą górę?
Chyba tak. Ktoś tam był jeszcze za nami?
Fajne wspinanie na wysokości. Nie dość, że jest zimno, cały, na cały dzień wspinania wspinasz się przez parę godzin, to jeszcze cię głowa napierdala. Po to tu jesteśmy. Dopiero co weszliśmy na lodowiec, przyszliśmy stamtąd, straciliśmy mnóstwo czasu na zejściu z tamtych skał. Mamy godzinę piętnaście do kolejki, która jest tam daleko, ale chyba powinniśmy się wyrobić na styk.
Mamy czterdzieści minut do zamknięcia drzwi. Żyjesz? Jest dobrze.
Wood whip.
Wood whip.
Co?
Są z góry? No nie wiem.
Do diaska, w osiedlowym mleka nie było, no.